Nie. Ewa, powiedz mi, że to nie jest prawda. Że to nie jest prawda, co ja tutaj widzę.
Tylko ja nie wiem, co akurat widzisz.
Co on robi w naszym łóżku? Co wy tutaj robicie? Co tu się dzieje? Co wy tu robicie?
No, a ty? A ty co tutaj, Krzysiek, robisz? To tak wyglądają twoje delegacje?
Pociąg mi uciekł.
Ale co, wystraszył się na twój widok?
Spóźniłem się.
No to co zwalasz na pociąg? A nie wiem, może zaraz wszyscy będziemy winni oprócz ciebie. Może ty do mnie masz jeszcze jakiś żal?
No mam.
No nie mogę, bo to może do Romana jeszcze masz pretensje.
No też mam.
No kurde, ja byłem punktualnie.